Pobłądziłem już któryś raz. Muszę przyznać się do czegoś. Jest bardzo ciężko. No, dzisiaj jestem w Wiśle. Wypożyczyłem sobie rowerek. Jadę na taką króciutką trasę na Trzy Kopce. Dla, trochę dla relaksu, dla odstresowania. Trochę mnie boli głowa, ale mam nadzieję, że mi przejdzie po tej jeździe. Mam G P S a, to chyba nie zabłądzę. Dzisiaj w Wiśle organizowany jest Bike Atelier Maraton. Może jak będzie chwilka czasu, to też zawitam i zobaczę, co tam się dzieje. Już piękne widoki na górze. W sumie to jestem chyba gdzieś w połowie drogi. Pobłądziłem już któryś raz. Przejechałem ścieżkę. Za szybko chyba jechałem. I próbuję teraz nadrobić. No zobaczymy, czy się pogubiłem, czy jednak jadę dobrze. Piękny las tutaj. Piękny teren. Taki podjazd zmarnowany chyba. Sprawdzam. Sprawdzam na mapce. No, chyba dobrze. Dobra, muszę zjechać. Muszę przyznać się do czegoś. Nie zjadłem praktycznie dzisiaj śniadania. Bo dwa czy trzy kawałki ciasta to nie śniadanie. Troszkę wody. I teraz to wszystko wychodzi. Ledwo co prowadzę. Oczywiście kolejny raz przekonałem się o tym, że mapy Google do turystyki, szczególnie rowerowej, to jest jakaś wielka porażka. Nie nadają się w ogóle. Uff, dopiero włączyłem teraz mapy C Z.
I dopiero do, dochodzę po bardzo dużym takim stromym stoku. No tutaj nie widać. Już ten najgorszy moment przeszedłem. Także dochodzę do szlaku. No zobaczymy, jak będzie dalej. Och, miało być łatwo, przyjemnie, a jest bardzo ciężko. No nic. Idę dalej. Mam nadzieję, że ten szlak, który jest przede mną, jest dużo łatwiejszy. Udało mi się po pewnych kłopotach w końcu dotrzeć na te Trzy Kopce Wiślańskie. Piękny widok. To nagroda za ten podjazd. Mimo, muszę się przyznać, mimo że to rower elektryczny, to jednak <laughs> trasa, jaką obrałem, to była masakra. I dała mi ostro w kość. Co najlepsze, już zjechałem. Było mega szybko. No ale teraz już wracam do bazy. Pomału, z kamerką w ręku, także ostrożnie, żeby wrócić do domu w całości.
No, było mega szybko. Fajna zabawa. Na dzisiaj to już końcóweczka. No to już końcówka dzisiejszej Wisły. Jazdy właściwie po Wiśle. A Wisła jest tutaj. Cieplutko dzisiaj. Ludzie się kąpią. Super. A wypożyczyłem rower z tej wypożyczalni i polecam.